Tak, dzień dobry. Będziemy mówić teraz o tak zwanych planach ogólnych. Proszę powiedzieć, panie burmistrzu, jakie są właśnie zagrożenia z tych planów ogólnych dla gminy Boguchwała? Jest to gmina bardzo atrakcyjnie położona z południowej strony Rzeszowa. Wiele osób kupiło tutaj działki i cały czas chce kupić, żeby wybudować dom jednorodzinny, żeby mieć też blisko do pracy, mieszkać na wsi. No ale te plany ogólne mogą pokrzyżować te plany.
No tak, gmina Boguchwała jest jedną z wielu gmin na terenie Polski, w których ta ustawa o planowaniu przestrzennym wprowadzająca plany ogólne tak naprawdę wprowadza też ograniczenia, czyli limity na zabudowę mieszkaniową. I to może powodować, że faktycznie wiele działek, które dzisiaj, no, można powiedzieć, są atrakcyjne, bo są położone blisko Rzeszowa, są już położone, można powiedzieć, też w terenach, które są zurbanizowane, niestety będą wyłączone z tych stref zabudowy mieszkaniowej.
A to dlatego, że te plany ogólne wprowadzają tak zwane limity.
Tak, artykuł 13d dokładnie tej ustawy o planowaniu przestrzennym wprowadza limity na zabudowę mieszkaniową. Ten limit jest wyliczany zgodnie z algorytmem, ale no, głównie polega na tym, że w zależności od liczby mieszkańców, też różnych innych parametrów, liczona jest powierzchnia, przewidywana powierzchnia, jaka powinna być przeznaczona pod zabudowę mieszkaniową w danej gminie. Od tej powierzchni odejmujemy już oczywiście wszystkie te tereny, które są zabudowane i które w planach miejscowych są przeznaczone pod zabudowę. No i zostaje nam coś. I teraz okazuje się, że jeżeli policzymy to, ile nam jeszcze zostaje tego limitu, tego bufora na zabudowę mieszkaniową, no to właśnie w takich gminach jak Boguchwała, blisko Rzeszowa, zostaje nam tych terenów naprawdę bardzo, bardzo niewiele.
I zakładając taki scenariusz, że ta ustawa nie zostanie zmieniona, bo na przygotowanie tych planów zarówno pan, jak i wszyscy samorządowcy w całym kraju mają jeszcze niecałe 10 miesięcy do końca czerwca 2026 roku. To znaczy, że po prostu część osób, którzy zakupili tutaj działkę, po prostu nie będą mogli się wybudować?
Tak, może się tak okazać, że jeżeli w planie ogólnym ten obszar, na którym leży ich działka, nie będzie w obszarze właśnie tej strefy zabudowy mieszkaniowej, no to te szanse na budowanie się właściwie będą żadne.
I wartość takiej działki drastycznie spada. W takim razie jakie działania pan podejmuje i inni samorządowcy?
No tutaj wspólnie z samorządami Podkarpacia tak naprawdę, bo stąd od nas tutaj wyszła ta inicjatywa, stworzyliśmy komitet, który się nazywa Komitetem Rozwoju Polski, ale ten komitet ma służyć temu, żeby złożyć projekt obywatelski zmiany tej ustawy o planowaniu przestrzennym, a przede wszystkim zmiany tego punktu 13d, czyli albo zluzować te limity, albo po prostu je zlikwidować. Na dzisiaj jesteśmy na etapie zbierania podpisów we wszystkich gminach.
Ten ruch się rozprzestrzenił, więc nie tylko zbieramy podpisy na Podkarpaciu, ale też już zbieramy je i w województwie lubelskim, i w Małopolskim, czy na Mazowszu, więc mam nadzieję, że te 100 tysięcy podpisów uda się zebrać. No i projekt zmiany ustawy trafi do Sejmu.
I co ta wasza zmiana by oznaczała właśnie z punktu widzenia planów ogólnych, a przede wszystkim z punktu widzenia osób, które nabyły działkę lub chcą nabyć działkę?
No ta zmiana oznaczałaby, że istnieją duże szanse na to, żeby te ich działki były działkami budowlanymi, czyli działkami, które zostaną przeznaczone na zabudowę mieszkaniową. No a dzisiaj w tych planach ogólnych one po prostu taką zabudową mogą nie być objęte.
A jakie jest zainteresowanie wśród samorządowców spoza Podkarpacia, żeby właśnie poprzeć waszą inicjatywę? No bo podejrzewam, że gdyby to był taki masowy ruch właśnie włodarzy gmin, miast, no to pewnie byłoby dużo łatwiej.
Zainteresowanie jest coraz większe, dlatego że my dzisiaj jesteśmy na etapie większości samorządów, na etapie przygotowywania koncepcji planów ogólnych. I z tych koncepcji wynika dopiero, jaka część gruntów, czy jak w ogóle obszary mogą być przewidziane do zabudowy. No i dzisiaj samorządowcy, którzy może nie wszyscy mieli tą świadomość, że to idzie w tą stronę, przekonują się, że tych obszarów zabudowy faktycznie będzie niewiele. I teraz
Czyli jest szansa, że to poparcie dla waszego pomysłu, dla tej inicjatywy ustawodawczej będzie bardzo duże i szersze. Bardzo dziękuję za rozmowę. Burmistrz Boguchwały Wiesław Kąkol był naszym gościem.